Jeszcze taka mała informacja, że ten film o ten główny temat będzie w drugim, w drugiej części, więc zapraszam bardzo. Specjala to jest taki, nie, jakie siemano, już było siemano, już się witałem, dobra. Więc to jest taki odcineczek z yy, z Underco. Yy, w ogóle ściga się tam, a nie mechanika, ale spoko działają. Okej, więc podsumowując, był z nami nasz Klej, Grażyna oraz... Yy, gdzie ten like? Nie wiem, like zginął. Like zginął, ale dobra. Yy, więc yy, yy, dajcie suby koniecznie, jeśli wam się spodobało, niedługo będzie fajny moment, mój ciąg! Mój like. Dobra, więc ja się z wami żegnam i pamiętajcie, na razie i siemano i ja się z wami żegnam i... A! Jeszcze nie! Jeszcze taka jedna rzecz. Nie wyłączaj tego! Jeszcze nie! Nie. Yy, z moją ręką się jeszcze rozprawię później. Teraz możesz to wyłączyć. Cześć! Siema! Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za te wszystkie moje, te wszystkie subskrypcje, które wy mi daliście w ciągu jednego, nie, w ciągu dwóch miesięcy zbierałem dwadzieścia dwa subskrypcje. Nie, w ciągu miesiąca uzbierałem dwadzieścia dwa subskrypcje i to jest naprawdę wielki, wielki postęp. Ja wam bardzo dziękuję, yy, jesteście po prostu niesamowicie, niesamowicie jesteście i tyle. Nikt nie... Po prostu niesamowicie i tyle. Dobra. Więc yy, teraz to już koniec. Siema.